Chodź, Oliwier. Okej. I teraz tak. Zrobiliśmy już Taiotoshi do oporu, Ouchigari do oporu. Mm. No, jest kenkayotsu. Która najpierw robimy Ouchigari, podnosimy nogę, hop. Cały czas możemy się tak udać, że jesteśmy cały czas na uchi i tak się nagle hop, do Taiotoshi. Czyli na jednej nodze sko- skoczymy, skoczymy, skoczymy i dajemy mu e, no, wrażenie, że a, teraz jesteśmy na walce, na walkach, e, na walce, na wa- w walce Ouchigari i tak się nagle zmienimy e, taktykę. Ouchi hop, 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 hop i teraz hop. Do Taiotoshi. Nie, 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 nie mi się udało tak ładnie. Ale wiecie, <laughs> o co chodzi. To robimy to. Ćwiczymy kombinacja Ouchigari Kenken Ouchi do Taiotoshi. Dziękuję. Go!
Wszyscy na raz.
Wszyscy na raz. Dawaj, dawaj. A jakie skrzynie? Kalinczo. I do... Od razu do trzymania.
Ja!
Do Honkesa. Okej. Woźniak. Druga. Okej. Nieźle. Dobrze. Bardzo ładnie.